Najnowsza książka Krzysztofa Balińskiego Ministerstwo Spraw Przegranych. Serdecznie polecam. Jarosław Kornaś.
Trwa siódmy dzień wojny na Ukrainie między Rosją a Ukrainą. W rozmowy pokojowe, czy tam rozmowy, jakie toczyły się przed dwoma dniami na granicy rosyjsko-białorusko-ukraińskiej, nie przyniosły żadnego rezultatu, co było efektem nie tylko nierozstrzygniętej militarnie sprawy, ale również prawdopodobnie podstępem ze strony rosyjskiej, która wykorzystuje ten czas do przegrupowania własnych wojsk. Do, w dotychczasowych działaniach wojennych, jak się okazuje, zostały wykorzystane przez Rosjan takie mniej wartościowe jednostki, to znaczy jednostki niedoszkolone, składające się z żołnierzy poborowych i wyposażonych w przestarzały sprzęt, co widać po tych, na tych zdjęciach, które są dostarczane z, z źródeł ukraińskich, że to te pojazdy wojskowe rosyjskie zniszczone w trakcie walk, to są pojazdy jeszcze no, mające już co najmniej trzydzieści lat, jak nie więcej. Tymczasem zaobserwowano, że do, w stronę Kijowa zmierza konwój rosyjski długości sześćdziesięciu czterech kilometrów. To nie jest chyba wojsko, tylko to jest transport zaopatrzenia przede wszystkim w paliwo i amunicję. No i w związku z tym na jedną armatę przy takie dwie ciężarówki amunicji są potrzebne, żeby ona mogła wykorzystać swoje zdolności bojowe. W związku z tym przewidywane jest użycie chyba nowych, trochę lepiej wyszkolonych i wyposażonych oddziałów rosyjskich. No i w związku z tym rysuje się pewien obraz sytuacji wojennej. Mianowicie mamy do czynienia z takim rosyjskim natarciem z trzech kierunków. Jeden kierunek, on nie tyle ze strony z powodów strategicznych jest ważny, co z powodów politycznych. Otóż rosyjskie wojska dążą do okrążenia Kijowa, no i do opanowania miasta, tak żeby zainstalować tam, tam swój taki rząd marionetkowy. Wywiad donosi, że to Janukowicz ma zostać tym z, racji, z łaski rosyjskiej prezydentem Ukrainy, ale dwa kierunki natarcia już mają charakter strategiczny, mianowicie jedno z północy na Charków i dalej w kierunku Dniepru, a drugie z południa na Mariupol, na Zaporoże i na Odessę. O co chodzi? No, jeśli chodzi o ten, to natarcie na Mariupol z jednej strony i na Odessę z drugiej, no to chodzi o to, żeby Ukrainę odciąć od Morza Czarnego. Natomiast ten kierunek natarcia z północy, z Charkowa i dalej w kierunku Dniepru i z południa na Zaporoże ma na celu zamknięcie operacyjnej, operacyjnych wojsk ukraińskich w kotle na wschód od Dniepru, no i tam zniszczenie tych sił. Gdyby się to Rosjanom udało, no to wojna by się musiała wtedy skończyć, dlatego że no, dalszy opór już by nie tyle może nie miał sensu, co po prostu byłby niemożliwy. Proszę Państwa, widać wyraźnie, że wojna wkracza w kolejną fazę. Trudno przewidzieć, jaka będzie, jakie będą, jak, jaki będzie rozwój sytuacji. No, ale trzeba powiedzieć, że wojna została wykorzystana przez Stany Zjednoczone do wzięcia całej Europy za twarz. Niemcy, które jeszcze do, do niedawna się wahały, czy Ukrainę wspierać militarnie, czy też tak markować tylko to wspieranie, teraz już porzuciły wszelkie wahania. No widać, że Amerykanie ich przycisnęli, nawet Szwajcaria przyłączyła się do sankcji. A najważniejszym tutaj wydarzeniem, jakie wypada odnotować, bo ono może mieć bardzo poważne konsekwencje w przyszłości, to jest decyzja Parlamentu Europejskiego, żeby Ukrainę przyjąć do Unii Europejskiej. Na razie oczywiście to jest tylko rezolucja Parlamentu Europejskiego. Parlament Europejski nie ma zbyt wielkiej władzy, właściwie nie ma wcale władzy w Unii Europejskiej, no ale ta rezolucja pokazuje, jaki może być kierunek wydarzeń. Otóż gdyby na Ukrainie się załamała rosyjska ofensywa, no to Ukraina stałaby się wtedy częścią Europy Zachodniej, częścią Unii Europejskiej. No i temu chyba Rosja by nie spe- specjalnie nie mogła zapobiec. Co by oczywiście wiązało Ukrainę z Zachodem i czyniło z niej taką bazę wypadową przeciwko Rosji. Natomiast gdyby ofensywa rosyjska na Ukrainie się powiodła, no to bardzo możliwe, że prezydent Zełenski i inni, inne osobistości oficjalne obecnych sfer rządowych znalazłyby się za granicą jako rząd emigracyjny, ukraiński rząd emigracyjny. Przypomnę, że pani Swietłana Cichanowska ostatnio tam się przypomniała i wystąpiła z pomysłem, żeby właśnie ona była takim, taką reprezentantką narodu białoruskiego na uchodźstwie. Jeżeli tak, no to byłoby to możliwe. Gdyby takie rządy białoruski i ukraiński na emigracji zostały utworzone, to Stany Zjednoczone miałyby jakąś kartę przetargową w, że tak powiem, przepychankach z Rosją, dlatego że zawsze by mogły tam <laughs> ten, te rządy emigracyjne wspierać, no i wzniecać rozmaite ruchawki na tej, na tym rosyjskiej strefie wpływów. Proszę Państwa, Polskę opanowała całkowicie, całkowita histeria. Do tego stopnia, no, że to tam ludzie pod, tam tej histerii się poddają, no to trudno, żeby było inaczej, zwłaszcza że cała machina propagandowa w tym kierunku pracuje, żeby ludzie utracili poczucie rzeczywistości i tylko dawali się rozhuśtywać emocjonalnie. Natomiast muszę powiedzieć, że to rozhuśtywanie emocjonalne zwrotnie musi oddziaływać również na rząd, dlatego że rząd przedwczoraj wystąpił z zaskakującą deklaracją, że udostępni lotniska wojskowe w Polsce dla samolotów ukraińskich, które będą tam z tych lotnisk w Polsce startowały i wykonywały akcje bojowe nad Ukrainą. Proszę Państwa, to by oznaczało, że Polska jest włączona do wojny. Znając, że tak powiem, naszych dygnitarzy, No oni widać, że aż przestępują z nogi na nogę, nie mogą się doczekać, kiedy Polskę wprowadzą do wojny. No ale chyba ktoś ich tam przystopował, dlatego że okazało się, iż ta cała informacja, no tam nie to, że jest fake newsem, nie, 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 uchowaj Boże, ale to musi potrwać i tak dalej. No więc widać, że ktoś zatrąbił do odwrotu i wylał kubeł zimnej wody na te gorące głowy. Proszę Państwa, do Polski przybywają masy uchodźców z Ukrainy. Co najmniej już pół miliona, przeszło kilkadziesiąt tysięcy, co najmniej pięćdziesiąt tysięcy na dobę przechodzi na stronę polską. Tam są od razu rozwożeni po różnych częściach Polski. Jeżeli oczywiście którzy, którzy, jacyś nie mają tu przyjaciół, którzy ich tam zabierają do siebie, to są rozwożeni po różnych częściach Polski. O niedawno byłem w Elblągu i tam Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji został, duży obiekt, został przystosowany właśnie jako miejsce zakwaterowania ukraińskich emigrantów, a takich miejsc w całej Polsce jest bardzo dużo. No i zwraca uwagę jedna rzecz, że wśród tych uchodźców z Ukrainy, którzy z Ukrainy przy, przybywają do Polski, coraz więcej jest murzynów i przedstawicieli innych egzotycznych ludów. A jednocześnie nie słychać, żeby na granicy polsko-białoruskiej jakieś incydenty się zdarzały, więc widać wyraźnie, że prawdopodobnie wszyscy oni, ci co szturmowali tam z terenu Białorusi polską granicę, to teraz już nie szturmują, tylko jako uchodźcy z Ukrainy spokojnie sobie przechodzą i Polska w ten sposób musi się nimi zająć, sfinansować ich tutaj pobyt, zapewnić im wyżywienie i opiekę medyczną, podobnie jak rannym, których pociągi sanitarne z Ukrainy do Polski przewożą. No, to wszystko, proszę Państwa, kosztuje, więc warto by było podjąć starania, żeby wszystkie państwa NATO partycypowały w tych kosztach, ale to nie jest jedyna sprawa, bo również taką ważną sprawą, zresztą chyba w tym tygodniu jeszcze w Sejmie będzie debata nad projektem ustawy o obronie ojczyzny. Ten projekt jest bardzo obszerny, tam liczy osiemset ponad artykułów. No miejmy nadzieję, że nie podzieli losu Polskiego Ładu, od którego nawet naczelnik państwa się odciął, tylko że zostanie jakoś tam wyprocedowany. Proszę Państwa, warto zwrócić uwagę, że ten, ta, ten projekt przewiduje rozbudowę armii polskiej do trzystu tysięcy żołnierzy. W tej chwili według fachowych szacunków to Polska tak naprawdę ma około pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy takich z prawdziwego zdarzenia w wojskach lądowych, no a reszta to są właśnie bataliony obrony terytorialnej, które no nie stanowią pełnowartościowych bojowo jednostek. Wynika z tego, że trzeba by było, jeśli armia polska ma być rozbudowana do trzystu tysięcy żołnierzy, to te dwieście pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy trzeba by było uzbroić. No i pytanie, skąd Polska weźmie pieniądze na to. Tam są w tym projekcie ustawy takie wskazania, ale głównie z obligacji, głównie z wypuszczanych zarówno skarbowych przez rząd, jak i obligacji wypuszczanych przez bank, o Boże, B G K, B G K, Bank Gospodarki Krajowej, Gospodarstwa Krajowego, przepraszam. No, ale to są wszystko obligacje, które potem trzeba będzie spłacać. Aha, i z dochodów, z dochodów subwencji budżetowych i z dochodów z Narodowego Banku Polskiego, z zysku Narodowego Banku Polskiego. No, widać wyraźnie, że się to będzie kosztem postępującego zadłużenia państwa i obciążania podatników. W tej sytuacji a jest wyjątkowo dobra okazja, żeby polskie władze, ponieważ Stany Zjednoczone deklarują intencje wzmocnienia wschodniej flanki NATO, żeby polskie władze zwróciły się do Stanów Zjednoczonych z taką propozycją, że skoro Stany Zjednoczone wysyłają za darmo broń na Ukrainę, która no, jeśli tam sytuacja się rozwinie w niekorzystnym kierunku, to może wpaść w ręce rosyjskie, żeby Stany Zjednoczone uzbroiły na własny koszt oczywiście te dwieście, dodatkowych dwieście pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy. I to jest jedna sprawa, którą moim zdaniem powinniśmy załatwić ze Stanami Zjednoczonymi. Druga sprawa to jest taka, że Niemcy prowadzą przeciwko Polsce od dwa tysiące szesnastego roku wojnę hybrydową. No i na, jak na razie, uprawiając szantaż finansowy, zdołały poprzez un-, instytucje Unii Europejskiej zablokować dla Polski środki z Funduszu Odbudowy i z, prawdopodobnie również z, z budżetu na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego siódmego, to jest prawie osiemset miliardów złotych. W związku z tym dobrze by było, gdyby Stany Zjednoczone i inni członkowie Sojuszu Północnoatlantyckiego namówili, <laughs> czy przycisnęli Niemcy, żeby Niemcy zakończyły tę wojnę hybrydową przeciwko Polsce i odblokowały te fundusze. No, zobaczymy, czy nasi umiłowani przywódcy to zrobią, czy też będą się tylko pławić w patriotycznym frazesie, no i rozhuśtywać nas emocjonalnie przy pomocy propagandy. Zobaczymy. Proszę Państwa, widać, że tu wojna na całego, tu się rozpala. Putin postawił w stan gotowości podwyższonej swoje siły jądrowe, ale jednocześnie gaz z Rosji płynie i ropa płynie rurociągami również przez Ukrainę w ilości stu dziewięciu milionów metrów sześciennych na dobę. To jest sytuacja podobna do tej, jaka była w Niemczech na froncie zachodnim w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Hitler wprawdzie nakazał totalne zniszczenie, taktykę spalonej ziemi, ale nawet gauleiterzy się temu sprzeciwiali. No i w swoich pamiętnikach Albert Speer opisuje taką oto sytuację, że po jednej część miasta, po jednej stronie rzeki była już w rękach Amerykanów, a po drugiej stronie rzeki część miasta była w rękach niemieckich. Po stronie niemieckiej znajdowała się elektrownia i wodociągi. No i elektrownia cały czas pracowała, zaopatrywała tę drugą amerykańską część miasta w energię elektryczną, a wodociągi zaopatrywały ją w wodę. Natomiast Amerykanie nie bombardowali tej niemieckiej części miasta, więc jak widzimy, wojna wojną, ale pewne takie powiązania cały czas istnieją, no bo zarówno Europa Zachodnia musi mieć gaz i ropę, a Rosjanie poprzez Gazprom muszą mieć pieniądze, między innymi po to, żeby tę wojnę kontynuować. Więc myślę, że najbliższe dni przyniosą odpowiedź, jak będzie się kształtowała sytuacja, czy na stronę ukraińską, czy na stronę rosyjską. No a co będzie dalej, no to już mniej więcej możemy się domyślać po tym, co się stało do tej pory.